Halo, halo, dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, w trzecim odcinku z Five Nights at Freddy's Security Breach, czyli Freddy F NAF. Tak, moi drodzy, gramy dzisiaj znów w tę grę i jak dobrze pamiętacie, yy, próbowaliśmy użyć tej maszyny, ale ona nie działa, bo jest zepsuta i musimy ją zhakować i Freddy powiedział nam, żeby spróbować w Glamrock Gifts i wydaje mi się, że to jest ta druga lokacja, w której ja wcześniej byłem tam na górze i tak strasznie dużo grzebałem. Mm, I hope it is there, because you know I can check it patrząc tutaj i tam jest Glamrock Gifts, yeah, so, ale musimy iść od góry. Teoretycznie nawet nie muszę tego otwierać, bo mogę sobie górą przejść, ale otworzę. I wiecie co? Tam z tą Chicą normalnie. Ja sobie to zapiszę, bo nie chce mi się potem znowu biec na górę. Nie chce mi się potem znowu, jakbym zdechł, nie? Bym musiał znowu biec tutaj, hakować tę maszynę, otwierać to i znowu biec jeszcze raz. Po co się tak dużo męczyć, jak ja sobie to zapiszę teraz? Yes. I mogę iść.
The Mega Pizzaplex is closed.
To chyba trzeba otworzyć od drugiej strony.
Leave the premises or I will be forced to call security.
I zrobimy sobie to teraz. Żeby w razie czego to było otwarte. Tylko że niestety Chica tutaj idzie i trochę... Będziesz tak stała? Dobra, ona niech sobie idzie tam gdzieś. A my, olewając kompletnie jej obecność, otworzymy sobie to od tej strony. Dlaczego się nie da? O. Żeby móc tędy w razie czego uciekać. No i teraz musimy wleźć na górę. No i taki problem jest, że akurat ona teraz na górę poszła. Ale ja już się troszeczkę nauczyłem, jak Chica działa. I myślę, że nie będzie mi to jakoś bardzo przeszkadzać, że ona akurat na górze jest. Najwyżej nas zje. Spróbujemy. I tak musimy się tu na prawo dostać. Jeżeli ona nie pójdzie teraz w naszą stronę... A dobra, to są moje kroki. Może akurat mnie nie zauważy. Fajnie by było.
A i akurat będziesz tędy schodzić? Nie, na szczęście nie. Mogę się schować tu i poczekać chwilę, aż ona sobie stamtąd pójdzie, bo... Wiecie... Yy, no nie mogę teraz tam wejść, bo muszę iść na prawo, dokładnie tam, gdzie ona jest. Patrzcie, wraca. Będę ją widział stąd? Będę ją widział, okej. Okay. Uff. Nie, nie patrz na mnie. Jezu. Już myślałem, że się na mnie patrzy tak typowo, nie? I mówię, Boże, ona tutaj zajrzy. Bo wiecie, już w poprzednim odcinku miałem takie, ja myślałem, że oni nie mogą zaglądać do tych kryjówek, a oni mogą zaglądać do tych kryjówek. Dobra, trzy, cztery. No jak ty się teraz tu wrócisz, bo strasznie głośno ten twój głos jest. Dobra, nie wiem gdzie ona. Ale tu jej nie ma chwilowo. I możemy się udać do Glamrock Giftsów. Okej, Chica jest na dole. Chica idzie z powrotem na górę, ale my już jesteśmy bezpieczni tutaj, no powiedzmy, że jesteśmy bezpieczni, o ile ten nas nie złapie. Tutaj nas nie złapie, za biurkiem nas nie złapie, bo za biurko on nie zagląda. I dobrze by było, żeby nas nie zauważył, bo wtedy by zawiadomił Chikę, a to by się skończyło tragicznie. Dobra, czyli teraz mamy tutaj być. Teraz mamy tutaj być i teraz możemy to otworzyć. Ale to chyba jest ten coś tam, coś tam hipo.
Freddy, I found the free gift. Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet?
O nie, dobra. Nie no tak, w sumie...
Lame.
W sumie to tak. Yy, znaleźliśmy to już ostatnio. Aczkolwiek. Missions. Hack the upgrade machine. I tak mi się coś wydaje, że magnesem to akurat można by to zrobić. Tak mi się coś wydaje, you know. Tylko gdzie jest Chica? I czy ja jestem w stanie stąd wyjść? Naciskając to. No jestem w stanie stąd wyjść, tylko troszeczkę się obawiam, że mogłaby mnie Chica tu zeżreć. Muszę najpierw wypatrzyć, gdzie ona jest. Tu jest. Weź, poszłabyś teraz na górę, co? O, bardzo dobrze. W prawo. Do góry. Idź tam do góry, Chica. No dawaj tam do góry, no w prawo. Dawaj, bo ja muszę przebiec totalnie na drugą stronę, tam do tej maszyny. Chica, idźżeż stąd. Dobra, poszła na górę.
Poszła na górę. Gdzie jest ten guzik? Tutaj. Poszła na górę i teraz nas nie złapie. Ja się dziwię, że to nie robi aż tak dużego hałasu. A teraz pytanie, czy lepiej iść bliżej tego robota, czy bliżej niej? Pójdę bliżej robota. Nie zauważy mnie. Nara. A mogę to zamknąć z powrotem, proszę? Nie mogę tego z powrotem zamknąć, jest źle. Okej.
Yes! The magnet scrambled the machine!
Działa.
Oh man, not some kind of daycare pass?
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Okej. Okej. Jest dobrze, bo mamy spotkać Freddy'ego, tylko że iść na drugie piętro to nie będzie takie hop siup, bo Chica jest na górze. A no my chyba musimy iść tam. Chica. Wiesz, że ja muszę iść totalnie tam. Idź, idź prosto, idź do przodu, idź do przodu. Go straight. Not here. You. O nie, ona tu wlezie. A jak ona tu wlezie, to będzie źle. Przyjdziesz tu? Ja to robię na skradankę teraz. Ja nie chcę biegać. Ja się jej boję. Ja w ogóle nie wiem, czy ona może wchodzić do tych, tych właśnie tutaj yy, zakratowanych miejsc. Ale skoro jest miejsce do ukrycia się, to znaczy, że może. Dobra, gdzie jesteś? Gdzieś polazła. Bo ja muszę stąd wyjść. Jak poszłaś na górę znowu, muszę chyba wejść na górę. Ona jest na górze, ale Freddy powiedział, że mamy wejść... Nie, powiedział, że na drugim piętrze i ja nie wiem... Tu jest chyba pierwsze piętro, ja jestem chyba na parterze w ogóle. Jakby Chica tak zeszła z tamtej strony, to by było miło. Nie wiem, gdzie ona jest teraz. Dobra, idzie na dół. Ja nie wiem, jak na drugie piętro. Windą może jakąś. Jezu, nie laguj mi tak gro, nie teraz. Może tu? Tu jest jakaś winda. Nie, tutaj nie ma windy, bo tutaj są barierki. Ej, drugie piętro.
Tak, to tu, to tu będzie, to tu będzie. Dobra, musimy się spotkać z Freddym. Ale nie będę tak sprintował, bo wiecie, ja się teraz boję, że to mi w każdej chwili może wyskoczyć jeszcze ten Montgomery na przykład. A ja się go boję, to jeszcze gorzej jak Chiki, on jest, on jest okropny. Dobra, zgarniemy sobie, nie, nie, nie wiem, czy to te torby, znowu, znowu nie przeczytałem. Dobra. Tu będzie Freddy, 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 Freddy. No nie laguj gro! Nie ma Freddy'ego. Freddy, gdzie jesteś? O, jest miejsce zapisu, jest miejsce zapisu, jak dobrze, zapiszmy się. Boże, ja przy miejscach zapisu czuję się tak bezpiecznie. Bo jednak teraz od tego momentu mi nic nie grozi przez krótką chwilę, nie? Bo najwyżej się cofnę do tego miejsca. Freddy? Freddy? Fryderyku?
Gregory, I am unable to reach you.
Zabiję cię.
Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Dobrze. Dobrze, sprawdzę. Ale jak jeszcze raz tak ze mną pograsz, to ja sobie stąd pójdę po prostu. Fryderyku, bo się obrażę. Strasznie tu trochę jest. Ja nie wiem, czy ja chcę na zjeżdżalni zjeżdżać, bo za bardzo tu nie wrócę wtedy. A taka wizja mnie przeraża, bo jednak wiecie, zjeżdżam gdzieś, nie wiem co tam jest i kompletnie nie mogę wrócić. Dobra, raz się żyje. Ziu! Nie tak głośno. Mogę wleźć z powrotem? Nie mogę, no nie, nie, nie wariuj tak z tymi kulkami. Czym ty jesteś? Wpuśćcie mnie tam z powrotem. Może mogę... Już myślałem, że znalazłem sposób, żeby tam wyskoczyć. Ale nie. Dobra, nie będzie mnie widział. Chowam się w basenie z kulkami. Mam cheaty, mogę patrzeć przez kulki, patrzcie. Uż ty!
New friends, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends? We can finger paint, tell stories, drink fizzy baths until our heads explode, and then Stay up all night! There is only one rule. Keep the lights on. On. On.
No nie mogę mu uciec. On mnie nie chce puścić.
Having fun yet? Are ya? Are ya?
I wanna go home! Leave me alone! Let me go. You fucking creep.
No, no! What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up!
Nie mam pojęcia, gdzie pobiegłem, ale chyba mu uciekłem. Czy jestem na tym takim... Ja się lubiłem bawić na takich rzeczach, jak byłem dzieckiem. To było zawsze fajne. Ale teraz jest przerażające, bo wiecie, jak on was złapie, to jesteście w labiryncie, nie za bardzo macie jak uciec, ale... Dobra, on stoi sobie na dole. To słoneczko sobie stoi na dole. Co ja miałem... Yy... From security desk. From security desk. From fucking security desk. From like fucking what? Security desk. So you're trying to say, że ja byłem na górze. Znaczy ja mam nadzieję, że to nie musi być tam na górze, bo... Security desk. There's something. Dobra, to będzie security desk. Już myślałem, że tam na górze musiałem być. Nara? Czyś ty jest nienormalny?
No, no, no! What a
Aha, on sobie to musi poukładać teraz. Dobra, on mi krzywdy nie zrobi.
clean up, clean up! And a new friend! This, this is limits!
<gasps>
You're gonna get
Okej.
us in trouble! Don't you want a puppet show?
A jak ją się...
I, I have glitter glue! You like glitter glue? Googly eyes?
Okej. Ona się ładuje teraz. Mój Boże, mam latarkę, jak dobrze. Ale coś mam wziąć z... Weź stąd idź. Dobra, wziąłem. Muszę... Co?
No! Why would you do that? Lights on! Lights on! I warned you! I warned you!
Nie zdążyłem zapisać.
Go, go, Gregory, go! Gregory!
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
Nie mogę tego zrobić.
You need to find emergency backup generators and turn them on.
Gregory!
They are in the police cruisers.
You fucking dumbass! Mogę tu przeskoczyć? Mogę. O, ty kur... No i super. No i jeżeli ja się teraz odrodzę, tam gdzie ja myślę, że ja się odrodzę, to jest bardzo źle, bo nie zdążyłem zapisać. I teraz zapiszę, zanim wezmę to z tego biurka, bo już jakby teraz rozumiem, że muszę najpierw zapisywać. Zawsze jak mamy cokolwiek do zrobienia i jest możliwość zapisania, to trzeba najpierw zapisać. W pierwszej kolejności robić save'a. Ale się boję tego słoneczka. Ono jest przerażające. I on chce mi zrobić krzywdę. Ja się go strasznie boję, ludzie. No i Freddy znowu nas wyciulał. No nie, nie może tak być. Gdzie jestem? Tu jestem. Wiedziałem, że tak będzie. Ale na szczęście
I am unable to reach you.
nie mamy dużo do zrobienia.
For a security badge.
Muszę zjechać. Spotkać się z tym. On tu teraz zeskoczy. Ale on wygląda przerażająco po prostu. Czy to coś się bawi z dziećmi normalnie?
Hello?
Jakby to, to jest bardzo straszne.
Friends? Are we having a slumber party? Where are all your friends?
Dobra, szybko, szybko, odstaw mnie.
No, no, no!
Nara.
Mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? I clean, not clean.
I najpierw,
A new friend. This, this area is all.
najpierw yy, biorę latarkę.
Don't you want a puppet show?
Jest naładowana. Teraz się zapisuję.
Glitter glue?
Zrobiłem save'a. Teraz sprawdzam, czy przez czysty przypadek nie mogę tego otworzyć. A tak się składa, że nie mogę. Ej, wiecie co? Możemy się przejdźmy tutaj i zobaczmy, gdzie tu jest jakieś wyjście, póki jeszcze światło jest, bo to, to będzie dobry sposób. My musimy jakoś na górę wleźć, jestem przekonany o tym. Bo żeby stąd wyjść, tam będzie trzeba iść. Jestem przekonany o tym. Dobra, to teraz weźmiemy to. Ale jak dostaliśmy latarkę, to teraz będzie więcej miejsc, gdzie będziemy musieli coś robić po ciemku, więc jest źle. Nie mogę wyjść stąd teraz, widzicie? Bo to się musi tutaj wydarzyć.
No! Why would you do that? Lights on! Lights on! I warned you! I warned you!
Okej, no to, to, to jest słońce, no to jakby to, to jest kind of obvious, że jakby mm, jest światło, to on jest przyjazny, nie? A w nocy, a w nocy nie ma, a w nocy nie ma słońca. I teraz jesteś straszny, a teraz to jest księżyc. Widzicie to? Nighty night. Go fuck yourself, retard.
But the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Pieprzy. Fuck you! Dobra. I ja muszę wyczaić najpierw sposób, w jaki on się przemieszcza. Bo jak Chikę już na przykład mamy mm, obcykaną, mówię, jak Chikę już mamy obcykaną, bo ja wiem, jak ona się porusza yy, i wiem, jak jej unikać, tak z tym koleżką niekoniecznie tak jest i dlatego musimy być ostrożni. Jakby muszę, muszę wyczaić, jak on się przemieszcza, nie? Ale niestety problem jest taki, że ta gra ma, ma, ma jeden podstawowy problem. Jak zginę, to się ładuje pół godziny. Dobra, jeszcze raz taka scenka. Dzięks. No i teraz się zrobiło ciemno.
No! Why would you do that?
Boże, czemu nie da się tego pomijać, jak już to widziałem?
I warned you! I warned you!
A może ja mu mam świecić w pysk latarką? I jeszcze raz muszę posłuchać Frediego, co on mi każe robić.
It's past your bedtime. You must be punished.
Ninety-nine. Alright.
I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Okay, but where is him? Był tu gdzieś. Dobra. Nie, to jest zjeżdżalnia. Tym wrócę. Ale nie mam innej opcji. Żeby mnie tylko tu nie złapał. Okej. Jesteśmy tu i to mi się podoba, bo to, to jest blisko wyjścia w miarę. Aha, wróciłem. Wróciłem po prostu do tego miejsca, tak? Mogę? Nie mogę, bo tutaj są... I don't wanna be punished.
I don't wanna be found. Go fuck yourself, you fucking bastard. Staram się to robić bez... Nie wiem, jak długo ta latarka jest w stanie wytrzymać, you know? Ale wydaje mi się, że muszę wleźć tu na samą górę. To się wydaje trochę oczywiste. Obym nie musiał tego powtarzać, bo jak teraz znajdę jakąś drogę... O! O! To... To chyba... Ja chyba miałem tutaj wyjść. Nie wiem, czy miałem tu wyjść. Chyba... Chyba tak. Ależ cholera, tutaj nic nie widać. No zejść na dół nie. Wiecie co, chyba spieprzyłem sprawę tym, że tu wyszedłem. Tak mi się wydaje. A nie, mogę wejść jeszcze tu. Nie mogę, bo to jest... Ej, ale on mnie tu na przykład nie złapie. Ty! Patrz! To jest generator. Znalazłem ten generator, tylko że wylazłem nie tu, gdzie powinienem, ale... Dobra, muszę jakoś wleźć z powrotem do środka. That's kinda impossible. Because jakby, you know, już wylazłem na samą górę i spartoliłem sprawę tym. Ała! Dobra, do góry, jeszcze raz do góry. Jakby wiem już, gdzie mam iść, nie? To, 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 to jest duży, duży bardzo plus. Jestem w tym czerwonym. Okej, to jest ta rura. To jest ta rura, na której stałem. Muszę wejść wyżej. Tędy. Tędy chyba nawet szedłem. Okej, poczekajcie chwilę. Tutaj jakoś wylazłem wcześniej i wyjść nie mogę, bo nie, nie, nie wolno wychodzić na zewnątrz. Aczkolwiek no jak jest tutaj takie coś, to, to może powinienem wyjść, ale wydaje mi się, że nie. Boże święty, jak tu idzie dostać oczojebca.
Dobra, wait a sec. Gdzieś tutaj był ten generator. Tu. Tu, dokładnie tu, dokładnie tu. Tutaj coś jest. Jak tam wleźć? Jak tam wleźć? Przecież tam się nie wejdzie. Wiecie, co mi się wydaje? Mi się wydaje, że ja jednak muszę jakoś wejść od góry. Nie mam pojęcia jak. Boże, Gregory nie mo... Pierdol się. Zostaw mnie w spokoju, ty podła bestio. Ale cholera... No, będę musiał naładować latarkę, bo ciemno tu. No już prawie się udało. Nie wiem, gdzie on jest. Ale muszę naładować latarkę.
I have new friends. This, this area is off limits. You're gonna get us in trouble. Don't you want a puppet? Oh, I have glitter glue. You like glitter glue? Glue it out.
Dobra, jeszcze raz. Wchodzimy tu. Nie dostaniemy się do tego generatora, jak nie wyjdzie. No jak do tego wleźć? Patrz, tam jest jakaś dziura. O tu, w tym klocku. W tym klocku jest dziura. Jak wleźć do tej dziury? Jak wleźć do dziury? Jak wleźć do dziury?
O mój Boże. O mój Boże. Dobra. Wylazłem tu, bo wydaje mi się, że musimy być tutaj. I musimy jakoś wejść... Musimy jakoś wejść do tej rury. Tak jakby widzicie, tutaj są tunele, do których się nie da wejść. Chyba, że... Chyba, że... Tu? Dobra. Dobra. Dobra, jestem na samej górze. Jestem na samej górze, a generator jest tu. Gener- generator jest tu. A ja nie mam jak do niego się dostać. Chyba że tu. Od góry. Ale... No nie. No to rzecz, co ja mam zrobić?